Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SuitCik. Dzisiaj chcę z wami porozmawiać o aktorce o imieniu Rooney Mara, która jest główną bohaterką filmu pod tytułem Dziewczyna z tatuażem. Bardzo sławny film już się stał, ponieważ, no co tu dużo mówić, został bardzo fajnie zrealizowany przez reżysera Davida Finchera. Jest to adaptacja powieści Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet, którą napisał Stieg Larsson. Nie wiem, czy kojarzycie. Mam właśnie w ręku jedną z tych książek. Akurat jest to druga część pod tytułem Dziewczyna, która igrała z ogniem, która jeszcze nie doczekała się realizacji kinowej, ale pewnie wkrótce się jej doczeka. No bo czemuż by nie? Pierwsza część odniosła wielki sukces, także czekamy z niecierpliwością, przynajmniej ja czekam, nie wiem jak wy. W każdym bądź razie, przechodząc już do tematu, chciałbym poruszyć kwestię ubioru Lisbeth Salander właśnie w tym filmie, ponieważ uważam, że została fajnie ucharakteryzowana. To znaczy, gdy czytałem książkę, a było to jeszcze przed ukazaniem się filmu na ekranach, właśnie mniej więcej w taki sposób sobie wyobrażałem bohaterkę i myślę, że tutaj twórcy wiernie odwzorowali jej postać i gdy się ogląda film, to czuje się tą całą tajemniczość aktorki, czuje się naprawdę napięcie, kiedy ona się pojawia na ekranie, kiedy odgrywa sceny. Zwróciliście uwagę, nie? Na pewno się rzuciło wam w oczy, jak jest ubrana. Ojejku, naprawdę niesamowity widok. Zresztą naprawdę Rooney Mara wcieliła się idealnie, wpasowała się po prostu i no co tu dużo mówić. Pasuje, no nie wyobrażam sobie w tej chwili innej aktorki na jej miejsce. Myślicie sobie pewnie teraz, do czego zmierzam, a zmierzam właśnie do tego, że chcę tutaj poruszyć właśnie kwestię ubioru. Główny nacisk chcę na to położyć, ponieważ jest to kanał o modzie. Nie wiem, czy byliście na moim blogu, jak nie, to polecam przy okazji www.elegantsuitup.blogspot.com. Jestem SuitCik i właśnie tam zamieszczam posty dotyczące wszelkiego rodzaju mody, trendów i tak dalej. A czemu akurat właśnie aktorka Rooney Mara w roli Lisbeth Salander i dlaczego o niej chcę porozmawiać? A otóż dlatego, że niekoniecznie zawsze elegancki ubiór jest atrakcyjny. To znaczy, nie ma reguły takiej, że ubierz się elegancko, a będziesz wyglądał zajebiście. No bo tak nie do końca jest. Na przykład właśnie Lisbeth Salander. Postać z filmu Dziewczyna z tatuażem. Zwróćcie uwagę.
No co, dziewczyna tak. Dziewczyna z irokezem, dziewczyna z bardzo dziwną fryzurą, kruczo-czarną, pełno tatuaży na ciele. No w ogóle nie przypomina kobiety. No widać, że jest kobietą, ale no strój cały jest z kosmosu tak jakby wzięty. Mimo wszystko idealnie się komponuje z nią. Stwarza właśnie taką tajemniczość i symbolikę i to jest fajne, ponieważ uważam, że każdy powinien mieć swój jakiś indywidualny styl. Zauważ, ja nie mówię do ciebie, żebyś się ubierał elegancko, nie mówię do ciebie, żebyś nakładał codziennie marynarkę, garnitur, nie mówię, żebyś nakładał koszulę czy sweterki. Wiadomo, że to jest fajne i podoba się kobietom, one zwracają na to uwagę. Mówię tutaj oczywiście o mężczyznach, a jeżeli chodzi o kobiety, wiadomo, że też jeżeli nałożą szpilki, nałożą obcisłe spodnie lub też spódniczkę jakąś elegancką, do tego jeszcze się uśmiechną, to też będą pociągające dla panów, prawda? Ale czasami zdarzają się takie wyjątki, jak na przykład właśnie już wspomniana wcześniej Lisbeth Salander, gdzie patrząc na nią wszystko jakby jest na swoim miejscu, a równocześnie wszystko jest jakby z w ogóle innego świata. Ale właśnie czasami tak się zdarza. Patrzymy na kogoś, kto jest zupełnie inny od nas, kto się zupełnie całkowicie różni i po jakimś czasie stwierdzamy, że on jest jednak cool, że ma swój styl, którego się cały czas trzyma i to jest spoko. Tak samo my powinniśmy sobie znaleźć odpowiedni nasz styl ubierania się i mimo wszystko, jeżeli my się czujemy w tym dobrze, to powinniśmy ubierać się tak, mimo tego, że na przykład inni mogą sobie myśleć, o Jezu, jak on się ubrał, Boże, co on na siebie nałożył, jejku, nigdy bym się z nim nie pokazał na randce albo nie pokazała. Jeszcze inne rzeczy, no ale każdy ma prawo do wyrażać siebie w taki sposób, jaki chce i nie możemy nic na to poradzić, nie możemy też tej osobie nic zarzucić, no bo mamy do tego prawo. Może pomyślisz sobie teraz, że sugeruję ci, abyś ubierał się albo ubierała jak Lisbeth Salander, ale nie, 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 nic z tych rzeczy. Po prostu próbuję powiedzieć, że na tej planecie nie muszą chodzić same klony. I co? I co tu dużo powiedzieć jeszcze? Może będę już kończył właściwie, bo temat chyba się wyczerpał. W międzyczasie tutaj w tym filmiku puściłem zdjęcia, możecie sobie obejrzeć, nie tylko mnie posłuchać. Także co? Także będę się z wami żegnał. Ja pewnie już pójdę spać, bo jest późno. Nie będę mówił, która godzina, bo jeszcze pomyślicie, że siedzę po nocach i tylko przed komputerem przesiaduję. Dobra, w takim razie na razie, cześć, mówił SuitCik. Zapraszam przy okazji na mojego bloga www.elegantsuitup.blogspot.com i subskrybujcie, dodawajcie komentarze i jakieś uwagi ewentualnie. Dobra, to na razie, cześć.